Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband. Dobrze, słuchajcie, poza odcinkiem ja sobie tylko zaszedłem do miasta, zostawiłem ludzi, coś sobie tam do jedzenia kupiłem, sprzedałem luty i pobiegłem tutaj na tereny Kergitów, żeby bić się z bandytami tymi właśnie stepowymi, bo ich tutaj jest bardzo dużo i są bardzo liczni, ale zaczynamy od deserterów, którymi są bojówkarze. Jest ich aż 70, więc fajną teraz bitkę sobie stoczymy, myślę. O, chodźcie moi panowie. Tutaj piechota, tutaj strzelcy. Piechota trochę się musi zbić, strzelcy się proszę rozbić. O, tak jest. A kawaleria idzie tutaj. Pięknie, takie ustawienie może być. I zaraz będzie Saigon nad Saigony po prostu. Ładna pozycja dla strzelców, podoba mi się. Oni zaraz będą się wynurzać z tej góry na tle zachodzącego słońca. O, proszę bardzo, jak się pokazali nagle. Wow. Coś pięknego. Oni w ogóle mogą z kusz strzelać, więc są troszkę niebezpieczni, ale... I mają tarczę całkiem, całkiem też nawet. Dobrze. Strzelca trzeba było ubić. Dobra, wszyscy do ataku. Nie ma czekania więcej. Dobrze. No nie no, weteran zginął naprawdę. Od bojówkarza. Zostało ich 8, dobra, ale już uciekają, więc gonimy ich. Patrzcie, mało expa za nich jest, tylko 72. No to jest drugopoziomowa jednostka Swadian, więc szału nie robi, ale strzela z kuszy. No. Już. Dobrze. Zwycięstwo. Jeden bojówkarz pojmany. No, jakieś tam luciwo mamy. Słabe, słabe, ale zawsze coś jest. I teraz tak. Biegniemy tutaj.
Zobaczymy, czy zaraz ktoś tutaj przyjdzie. Mamy teraz mniej jednostek w swojej armii, więc możliwe, że nas bardziej chętnie zaatakują. No. Ja sobie może jednak zrobię tych weteranów, znaczy tych huskarli i tych strzelców. O. No, chodźcie, wcale nie jest tak dużo moich. Tylko 120, o co wam chodzi? A przecież tam jest 50, 50, 50, już jest 150. Jakby spokojnie z 300 mogło być, jakby się wszyscy na mnie rzucili, no ludzie. Naprawdę. Byłaby ciekawa bitwa, jakby tak się wszyscy na mnie zrzucili. Kurczę, paka. No zróbcie to. Ja chcę. No nie, no boję się. No co za... Co za mędy jedne, no. <laughs> No może w końcu zaatakują, no. <laughs> Ja sobie poczekam. No. Czekajcie.
Everything has a price, even your life.
No, na razie tylko dwie grupki w każdym razie, ale zawsze coś. Strzelcy do tyłu. I już nie zdążyliśmy się ustawić dobrze, bo oni kurczę... Wow! Naprawdę? Aż tam dwóch zabili? Jakim cudem? No dobra, no ale bitka jest jakaś taka przyjemna, fajna nawet. O kurde, jeszcze łucznik tam ginie. No. O, grabieżcy! Jej! To jest potęga bandytyzmu po prostu. Jakiś nowy nurt chyba założę. Bandytyzm. <laughs> Będzie polegał na bieganiu bez koszulek po Kalaradi i wyłudzaniu pieniędzy od podróżnych, a potem dostawaniu bambuko i ginięciu. <laughs> Co ja pieprzę, Boże święty. Dobra, ile ich zostało? Kurde, 3 straty aż mamy. Wow. Nie może tak być. Panowie, co wyście zrobili? Jaką maniana wyście tu odstawili dzisiaj? Halo.
Halo, panowie, co wy tak? Uciekł, dobra. Uuu. Tych to nie chcę, bo oni będą drodzy wszyscy, te jednostki. Ja sobie chętnie wezmę tych, będę szkolił. O, już nie ma miejsca, spokojnie. O, teraz jest miejsce. Wow, ile tutaj się wyszkoliło. No. Wow. Nie trafiłem. <laughs> Ale dobra, czas posprzedawać rzeczy i zaraz tam znowu idziemy. Halo, panowie. Przecież na tym to polega. O, dużo koni mamy. Fajno. Ej, no ładnie się tutaj ten obkupiliśmy. Okej. O, to są przyprawy. Ej, ja sobie je kupię. I to też, bo ja sobie to zaniosę potem do swojego miasta, wiecie, na ucztę. Żeby była bardziej fajna. Dobra, znowu tu stoimy. Przynajmniej przez chwilę. O, karawany sobie tam truptają. Czekam, aż się zbierze znowu duża grupa tutaj tych bandytów i mam nadzieję, że nas zaatakują. A na razie się boją cały czas. A zaraz się zbierze więcej tych grupek, to będzie fajnie. Skarle, strzelcy, ci Swadianie. Dobrze, dobrze. Aha. Boją się.
No ciężko jest tutaj dojechać, ale w końcu się złamią i nas tutaj zaatakują. Tu w ogóle <laughs> jakiś lord tam biega. No. A tu kto jest? Nordycki łucznik, wow. No i co? Tyle z ciekawości. Będziemy mieli i tych, i tych. Dobra, piechociarz. Niech będzie. I czekajcie, mam nadzieję, że przypraw mi nie jedzą. Bo na szczęście nie. Dobra, wiecie co? Ja sobie w takim razie jeszcze raz pójdę do swojego miasta, schowam te jednostki, które mam już ulepszone. I pójdziemy z jeszcze mniejszą grupą ludzi w takim razie, żeby jeszcze chętniej nas atakowali. O minus 1500. Dobra. Pokój Nordów i Sułtanatu. Dobra, strzelec. Huskar, piękna sprawa. Mamy tutaj pośrednika? Mamy chłopa. Również. No to sobie z chłopem pogadamy. Być może. Dobra. Za chwilę do chłopa pójdziemy. Jeszcze wcześniej trzeba iść tutaj. Tak jest. Zostawić przyprawy. Będziemy się szykować na ucztę. O. No. I to mi się podoba. Rynek towarami, o miód. Kupię to wszystko. Wow, ale muszę zapłacić. Ale ja sobie... A, dobra. Już się w to nie bawię. I tyle będzie, jeśli chodzi o zapasy. I w następnym odcinku być może sobie zrobimy ucztę, czyli będzie turniej w zamku naszym. Tu nie ma tego. O, i kurczaka. To jest kiełbasa. To kiełbasę możemy im zostawić też.
Pęto kiełbasy. Dobrze. Fajnie. Stół zostanie jako wystarczający, tak? No dobra. Zobaczymy w następnym odcinku. O, Fizd. No oczywiście, że Fizdnar. Dalej się nie dało, kuźwa. Dobra, lecimy tam w takim razie najpierw, a potem lecimy znowu na tereny Kergitów. O, dobra. Taka wioska, wow. Dobra, z łuku trzeba ich teraz trochę powystrzelać. Dobrze, w końcu ktoś padł. No, pięknie. Dobra. No. Kurde. Nie mogę tak się blokować, bo będzie lipa z koniem i ze mną. <laughs> O, farmerzy to mogą padać. Ten miał topór w głowę wbity i żył. Przecież to jest nienormalne. Uwaga. Jej! Pięknie. O, 9 wagierskich piechurów, bardzo fajno. Słuchajcie, tym sposobem możemy sobie teraz wrócić na ziemię <laughs> Kergitów i spróbować tam sobie z kimś powalczyć. Być może teraz już nie będą tak przed nami uciekać. Mamy trochę mniej ludzi znowu, ponownie i liczę na to, że jakaś ciekawa bitka będzie. Rozejm między wagierami i Nordami dobiegł końca. No chodź tu. Nie boisz się mnie, to chodź tu.
No i znowu będziemy sobie czekać. Gituwa. Jak mamy ekwipunek? Coś tam mamy tego jedzenia, ale to... O, jeszcze <laughs> wieśniak sobie chodzi. Rodokowie Saranidzi pokój. No to dalej się boją. No co za ludy. Może mają respekt przede mną, bo mam dużą tą renomę. Ty. A może? O, znowu uczta. Nie no, nie wierzę w to. Meriga to cały czas uczty robi. No już to coraz bliżej są, żeby mnie zaatakować, ale to...
My men would like a word with you about your personal belongings.
O, no dobra, jeden się odważył w końcu. O kurde. Okej. Dobrze. <laughs> Wow. To się nazywa... O kurde, mój koń. Dobra, biorę tego konia i do widzenia. Wow, moi są ogłuszani na szczęście. Widzę, że chirurgia robi swoje, mimo że mamy dopiero na drugim poziomie tą chirurgię. <laughs> Ale nie, w chirurgię faktycznie warto iść, bo to jest fajna sprawa. Rodoków to ja sobie biorę. Panowie, oczywiście. Dobra. Ile huskarli mogę? Wow. Ale okej, poczekamy sobie jeszcze, może kolejni zaatakują. Byłoby spoko. <clears throat> Okej, rozejmy się kończą. Nie, nie atakują, boją się.
Tu Wagierczyk chodzi w ogóle? O co chodzi? No chodźcie wszyscy na mnie. No chodźcie. Dobra, nie ma czasu. Trzeba iść do zamku. Niestety. O, bogaty jest ten gościu. Dobra. Jakieś jedzonko by się przydało, prawda? Niech będą chlebki. I... Minus 1300. Tutaj kusznik, łucznik. Dobra, jeszcze jedna próba. Jak się nie uda, no to koniec odcinka i tyle. I tyle będzie. No, kurde, spitolił mi. Ja pierdzielę. Co za gnój. No dobra. Chodźcie tu, bandziory, wszystkie. Wszystkie się zrzućcie na mnie, tak, wiecie, tak. No. Kurde, co za dupy. No chodźcie, chodźcie, no macie przewagę i to... Kurde, dziesięciokrotną prawie, jeśli chodzi o ilość ludzi. Chodźcie, chodźcie. No, w końcu muszą zaatakować przecież. Harcownik, szkolony, włócznik. No dawać, dawać, pany, dawać, atakować. <clears throat> Tam Wagierczyk w ogóle. Zróbmy tak, patrzcie.
No tylko jeden, naprawdę. Myślałem, że dołączą do niego. Dobra, trudno. To ta bitwa będzie ostatnia i kończymy odcinek. Bo tu szkoda sensu. I w następnym odcinku chyba będziemy robić ucztę po raz pierwszy w naszym zamku. Taki mam plan. Żeby tak podziałać. Więc na tym się skupimy. Wow. Wow, mój kuń. Naprawdę weteran musiał mi aż zginąć. Dobrze. A tu kto? Grabieżcy. Naprawdę bez jaj. No kurde mać. No, dobrze. Musiałem sobie czułość myszki zmienić, bo była nie taka. <laughs> Ale okej, udało się. Łowcy głów to ja ich nie chcę. Dobra. Łupy mamy. Dobra, tamtych już nie gonimy. Słuchajcie, tutaj sobie kończymy odcinek. Ja idę do zamku swojego i zaczynamy w takim razie ucztę w następnym odcinku. Także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.